Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy na targach. Na pani stoisku widzę roll-upy, a na nich napisy. Suplementy diety, dermokosmetyki, moc monojonowej cząstki. Czy mogę prosić o wyjaśnienie znaczenia tych słów?
Roll-upy są piękne i bardzo dużo mówią o tym, czym ja się zajmuję i o czym chcę powiedzieć. Pierwsze zauważył Pan dermokosmetyki. To są kosmetyki, które leczą. Tu dermokosmetyki. Tu mamy suplementy diety. To są produkty, które mają wzmocnić nasz organizm. Wprowadzamy to, czego nie mamy w jedzeniu. To jest uzupełnienie naszej diety. A cząstki monojonowe to powiem za chwilę, gdy zacznę mówić o dermokosmetykach i suplementach diety. Chciałabym zacząć króciutką informację od tego produktu. Dlaczego się zainteresowałam tymi produktami? Krzem. Pierwiastek życia. Doktor Krupka o tym pisze w swojej książce. Mówi pan Zięba na swoich wykładach. Krzem. Krzem, krzem i krzem. Potrzebny jest, jest to jeden z najbardziej potrzebnych pierwiastków dla naszego organizmu. Bez krzemu nie stworzy się kolagen. A jak nie ma kolagenu, nie ma tkanki łącznej, nie ma tkanki kostnej. Jesteśmy kulawi, mamy żylaki, mamy wzrosty, mamy różne problemy. Dlaczego? Bo krzem powoduje elastyczność żył. Krzem powoduje elastyczność mięśnia sercowego, elastyczność tkanki. Jest niezbędny. Niezbędny krzem jest sportowcom, przy kontuzjach, przy złamaniach, przy skaleczeniach. Kochani, jeżeli złamiecie nogę, to w tym miejscu jest pięćdziesięciokrotnie więcej krzemu. Organizm go będzie kumulował, żeby odbudować tą kość, odbudować to skaleczenie. Ten produkt jest fenomenalny, bo on jest połączony z borem. Wiele osób, jak rozmawiam, w ogóle nie słyszało, że coś takiego nam jest potrzebne. Tak, bor odpowiada za uwapnienie kości. Dziecko małe jak się rodzi, to jest okres krzemowy, a na starość robimy się wapniakami. Pan Stanisław Szczepaniak, twórca tych produktów, prosimy, prosimy, wytłumaczył nam dlaczego. Dziecko musi rosnąć. Krzem jest pierwiastkiem wzrostu, życia, więc musi mieć go bardzo dużo. Zabierze go z matki, jeżeli ma, bo są ostatnio bardzo duże niedobory krzemu nawet u dzieci.
Co się dzieje dalej? Brakuje nam krzemu w żyłach na starość, już jak zaczynamy być dorośli, albo z braku złej diety, i w jego miejsce natychmiast wchodzi wszędobylski wapń. Jemy dużo wapnia, myśląc, że on wejdzie w kości. Nieprawda. Jeżeli nie będzie boru, witaminy K, on wejdzie nam w żyły, on wejdzie nam w serce, on wejdzie nam w mięśnie, będziemy mieli zwapnienia, a grozi nam nadal osteoporoza. Bor ma przekierować nam wapń do kości. Super suplement diety. Polecam wszystkim. Bardzo dobry na wątrobę, bardzo dobry na uzupełnienie tego krzemu w całym organizmie. Linia krzemowa. Żel. Rewelacyjny produkt. Żel, który stosujemy na ciało. Na wszystko to, co się dzieje. Ugryzienia, ukąszenia, atopowe zapalenie skóry, łuszczyca, bolące dziąsła, bolący odbyt, wszystko. Rewelacyjny produkt, bez którego nie powinniśmy w ogóle wychodzić nawet z domu. Są w mniejszych pojemniczkach, jak zawsze mam z sobą. Linia krzemowa nadal. Kremy. Rewelacyjne, z samym krzemem, nie uczulają. Przetestowały to osoby, które miały olbrzymie problemy. Ale jest krzem jeszcze z kwasem hialuronowym, jeszcze jest krzem z miedzią. Z tych produktów super takich jeszcze jest srebro. Mało doceniane, ale działające rewelacyjnie. Srebro niszczy sześćset pięćdziesiąt patogenów. Tak samo pan Stanisław Szczepaniak, twórca tych produktów, powiedział: psikajcie wszystko. Wychodzicie z basenów na grzybicę, na łuszczycę, na zap-, za-, atopowe zapalenie skóry, wszystko to się, katar, kaszel, wszystko to, co się dzieje z wami, to zastępuje antybiotyk. W postaci mgiełki. Dwa produkty, biochelaty. Jak wiele osób nie słyszało, co to jest miedź, cynk, chrom, jak bardzo nam są potrzebne. To są bardzo niewielkie ilości, ale bez tego nie pracuje nasza maszyna, nasza komórka, nie pracuje nasz organizm. Jak mówiłam o maszynie, to powiem coś takiego. Dlaczego chorujemy? Dlatego, że jest jedna, jedyna choroba. Niedożywienie komórek. Wyobraźcie sobie, że komórka to jest taki najlepszej klasy Mercedes. I wlejcie do tego Mercedesa ochrzczone, niepełnowartościowe paliwo. Nie chce jechać. I tak dokładnie się dzieje w organizmie. Organizm nie potrzebuje naprawdę, kochani, lekarstw. On potrzebuje składników, żeby się budować. On ma swoje naprawcze metody, tylko dajmy mu surowiec.
Sól odkwaszająca. P H powyżej ośmiu. Co to znaczy? Kto wie, co to znaczy P H krwi, to wie, że jesteśmy bardzo zakwaszeni. Wszystkie te produkty odkwaszają organizm. Moczenie nóg powoduje, że P H rano mamy w normie. I to jest najważniejsze. A przy okazji piękne pięty, piękne stopy, bo zmiękcza to skórę. To są produkty, które wymieniłam. A złoto, mgiełka złota, rewelacja. Nasze babcie złotem smarowały jęczmień. Dlaczego? Bo niszczy gronkowca. Złoto potrzebne jest do budowy kolagenu, pięknej cery, od przebarwienia skóry. Złoto jest też antybiotykiem. Złoto psikamy maseczki ze złota. Kleopatra już wiedziała. Kochani, złoto jest rewelacją. Są też kremy ze złota pod oczy i kremy na noc. O tych produktach powiedziałam, za chwilę powiem o innych, ale powiem o technologii. Dlaczego one są wspaniałe? Technologia monojonów, najdrobniejszych cząsteczek. Tak wyglądają cząsteczki standardowe. Jak mogą wejść przez skórę? Często czujemy, owszem, nawilżenie tu jest na wierzchu, ale środek jest pusty. Cząsteczki nano już są mniejsze, już sobie dają radę. Jedyna firma kielecka stworzyła technologię monojonów, najdrobniejszych cząsteczek, które przenikają przez wszystkie warstwy skóry do krwi. I dlatego to są dermokosmetyki. Pan Stanisław Szczepaniak na wykładzie powiedział, skóra, przez skórę możemy włożyć wszystko, jeżeli będzie się to przyswajało i będzie zrobione w takiej technologii. Przez żołądek trudniej, bo niszczą to kwasy trawienne, niszczy tam już różne procesy następują. Wczoraj byliśmy na wykładzie pana Stanisława Szczepaniaka i innych. dziewięćdziesiąt procent przyswajalności jest w płynach lub przez skórę, a piętnaście procent tylko przez tabletki. Więc często kupując bardzo dużo tabletek mamy, powiedział tak brzydko, drogą kupę. Proszę Państwa, firma Invex Remedies, pan Stanisław Szczepaniak, można znaleźć to sobie w internecie, rewelacyjne produkty znane na całym świecie, zdobyte wszystkie medale, jakie można było, wszystko ma patenty i jest to unikatowe, coś, co jest w Polsce i to promuje. Inne produkty. Produkty na odrobaczanie siebie, nie tylko zwierząt, bo my zwierzęta odrobaczamy. Witamina C, unikatowa pani doktor Anny Bednarek, jest połączona z lizyną i z grzybkiem reishi. Liście chrzanowe, drzewa chrzanowego z Indii. To jest proszek liści, bardzo bogaty w witaminy B, C, D, K, antyutleniacze. To zastępuje mięso w Indiach. Ma taką wartość, bo ma bardzo dużo białka przyswajanego. Co jeszcze mogę powiedzieć?
A ma Pani jakieś doświadczenie osobiste?
Tak. Osobiste to mam takie, Maryla Rodowicz mówi tak, uchowaj nas, Panie Boże, od doświadczeń życiowych, ale takie napotykamy. Oparzyłam rękę bardzo, wylewając sobie wrzący przecier pomidorowy, robiąc jesienią dzieciom przetwory. Ból niesamowity. Ratowało mnie tylko to, że miałam wodę pod, rękę pod zimną wodą i żel, ulga. Zimna woda, żel. Zimna woda, żel. Nie wiedziałam, czy dzwonić po pogotowie. Późny wieczór. Rozpacz była duża, ból też bardzo ogromny. Ale po godzinie przestało mnie boleć. Zmęczona płaczem, bólem poszłam spać. Przespałam całą noc, kładąc rękę, przykrywając kołdrą. Rano obudziłam się, zdjęłam ten żel, bo on zrobił taką skorupę, otulinę. Zdjęłam go, ręka nie miała bąbli, nie była pomarszczona. Owszem, przez miesiąc zmieniała różne kolory, schodziła skóra. Po miesiącu wyglądała tak, jak wszyscy powiedzieli, jak pupka noworodka. Więc doświadczenie. Mamy bardzo dużo doświadczeń. Srebro, pan Szczepaniak powiedział, dopochwowo. Nadżerki, mięśniaki, różne dolegliwości. Złoto. Mamy osoby, które miały trądziki. Atopowe zapalenie dla młodzieży srebro. Zresztą w firmie Invex mówią tak. Te dwa produkty to jest małżeństwo. To dezynfekuje wszystko, a wszystko, co się dzieje na skórze, to spowodowane jest jakimiś grzybami, jakimiś wirusami, coś, co to srebro musi zabić. Żel musi odbudować tkankę, bo potrzebny jest, żeby stworzyć kolagen. Tych doświadczeń jest bardzo dużo. Na pewno o nich będziecie słyszeli, słyszycie, a najbardziej to jest przekonać się samemu używając, bo ktoś może powiedzieć, mówić, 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 a inne osoby powiedzą, a jakieś bajki opowiada. Najlepiej przetestować na siebie, na sobie.
Jest też informacja, system zakupowo-rabatowy, nowa idea.
Oj, tak, proszę Państwa. My stworzyliśmy taką grupę y, ludzi i stworzyliśmy taki system zakupowo-rabatowy Nowa Idea. Nie jest to firma, to jest społeczność. Mamy w tej chwili pięć tysięcy osób, a mając taką społeczność, Nowa Idea przez V pisane kropka com, można znaleźć sobie to na internecie.
Mamy szansę negocjowania z firmami wybranych przez nas produktów o najlepszej jakości. Produktów, które nam są potrzebne w codziennym życiu. Nie tylko kosmetyków, nie tylko y, y, suplementów diety. Są bardzo ciekawe produkty do samochodów. Są y, różne urządzenia do używania w domu. Ale mając taką pięćtysięczną społeczność, możemy negocjować rabaty. Przekazujemy je naszej społeczności. Szczególnie promujemy polskie firmy, polskie patenty, polskie wynalazki, które mają trudno zaistnieć na naszym rynku, a naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo wartościowe. Wchodząc na stronę novea idea kropka com można obejrzeć portal nasz, wejść do sklepu, zobaczyć, jakie mamy produkty, a potem można się zalogować. Jest to za darmo, nic nie kosztuje, dokonać sobie zakupu i jesteście Państwo członkami portalu Nowa Idea. Macie do, do dyspozycji swoją stronę internetową ze sklepem i z naliczaniem rabatów. Proszę. Proszę, Lucynko, proszę bardzo. Zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.